W tym odcinku prezentujemy Alarm na Ukrainie, tysiące ludzi bez prądu. Nowy cios Rosji, bomba kierowana uderza sto trzydzieści kilometrów od frontu. Drugi Sybir nadchodzi, Moskwa zmienia Donbas w kolonię. Pilny atak dronów na Rosję, płoną rafinerie i gazociągi. Alarm na Ukrainie, tysiące ludzi bez prądu. W nocy z piątku na sobotę nad Ukrainą zawył alarm, a w powietrzu rozpoczęła się kolejna faza rosyjskiej ofensywy. Głównym celem nie był jednak front ani sprzęt wojskowy, lecz infrastruktura krytyczna. Uderzenie przeprowadzono przy użyciu dronów, które sparaliżowały system energetyczny w kilku regionach kraju. W obwodzie charkowskim uderzono dziesięciokrotnie w samo miasto Czuhujew. Skutki były natychmiastowe. Niemal wszystkie dzielnice zostały odcięte od sieci. Rozpoznanie i szybka weryfikacja uszkodzeń trwały całą noc. W miejscowości Zielony Gaj zginął jeden mężczyzna, a całkowita liczba trafionych miejscowości w tym regionie sięgnęła dwunastu. Rosjanie wykorzystali dwadzieścia trzy drony. W obwodzie czernichowskim sytuacja była równie dramatyczna. Operator systemu dystrybucyjnego poinformował, że aż siedemnaście tysięcy osób zostało pozbawionych dostępu do energii. Rosyjski atak skoncentrował się tam na obiekcie energetycznym w rejonie Korułkiwka. W tym samym czasie według rosyjskich kanałów informacyjnych w rejonie Uljanowsk trafiono w stację transformatorową. To kolejny element destabilizacji sieci przesyłowej. Na południu kraju w Zaporożu celem padła instytucja edukacyjna, która stanęła w płomieniach po trafieniu przez drona. Skutki były rozległe. Uszkodzone zostały nie tylko mury, ale też pobliskie budynki mieszkalne oraz zaparkowane pojazdy. Rosyjskie siły przeprowadziły w tym mieście pięć osobnych ataków. Z kolei w obwodzie połtawskim ucierpiała infrastruktura cywilna, zniszczono magazyn oraz przedsiębiorstwo handlowe. Wspólnym mianownikiem tych ataków była próba całkowitego przestoju lokalnych łańcuchów dostaw i destabilizacji gospodarki. Pomimo intensywnego natarcia, ukraińska obrona powietrzna nie pozostała bierna. W ciągu jednej nocy zestrzelono aż sto trzydzieści sześć rosyjskich dronów. Było to jedno z największych przechwyceń od miesięcy. Tarcza zadziałała, ale koszt energetyczny pozostaje wysoki. Eksperci ostrzegają, że wzmożone ataki przed zimą to element rosyjskiej strategii znanej jako wykorzystanie pogody jako broni. Sobotnia eskalacja zbiegła się z wizytą prezydenta Wołodymyra Zełenskiego w Waszyngtonie. Tam odbyło się spotkanie z Donaldem Trumpem, który po raz kolejny zasygnalizował, że nie jest przekonany do przekazania Ukrainie rakiet Tomahawk. Wcześniej sugerował gotowość do rozważenia takiego wsparcia, jednak podczas rozmów wyraźnie zaznaczył swoje wątpliwości. Powodem ma być niechęć do naruszenia amerykańskich zapasów strategicznych. Decyzja Trumpa wywołała niepokój w Kijowie.
Dla ukraińskich władz rakiety dalekiego zasięgu to kluczowy element planu zmuszenia Rosji do negocjacji. Ograniczenie ich dostępności może spowolnić możliwości Ukrainy w przełamaniu linii obrony przeciwnika i odbudowie przewagi operacyjnej. W tej sytuacji każda godzina dyżuru, każde rozpoznanie i każdy przechwyt stają się krytyczne dla utrzymania stabilności. Dla Polski, która znajduje się tuż za wschodnią flanką, sytuacja ta ma bezpośrednie znaczenie. Wzrost liczby uderzeń na infrastrukturę oznacza większe ryzyko przestojów w tranzycie energii, wzrost napięcia na granicach i presję na wzmożenie gotowości systemów obrony powietrznej. Obserwujemy działania sojuszników z NATO, jednak scenariusz, w którym Rosja testuje kolejne odcinki frontu, staje się coraz bardziej realny. Alarmy w Ukrainie to nie tylko ich problem, to ostrzeżenie dla całego regionu. Nowy cios Rosji. Bomba kierowana uderza sto trzydzieści kilometrów od frontu. W sobotni wieczór Rosja przeprowadziła kolejny atak z powietrza na ukraińskie miasto Łozowa w obwodzie charkowskim, wykorzystując przy tym nowy typ bomby kierowanej. Informacje te zostały potwierdzone przez lokalną policję oraz prokuraturę, które podkreślają, że to pierwszy znany przypadek użycia zmodernizowanej bomby U M P B pięć, zdolnej do rażenia celów oddalonych nawet o sto trzydzieści kilometrów od miejsca zrzutu. Ataku dokonał rosyjski samolot operujący z przestrzeni powietrznej nad okupowanym terytorium Ukrainy. Dotychczas wykorzystywane przez rosyjskie siły powietrzne bomby kierowane znane jako K A B miały zasięg około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów, co ograniczało ich skuteczność do strefy bezpośrednio przylegającej do linii frontu. Nowa konfiguracja uzbrojenia oznacza istotne rozszerzenie strefy rażenia, co w praktyce umożliwia przeprowadzanie uderzeń znacznie głębiej na zaplecze ukraińskie, bez narażania maszyn na przechwycenie przez obronę powietrzną. Łozowa, miasto leżące na południu obwodu charkowskiego, odgrywa kluczową rolę jako węzeł kolejowy w ukraińskim łańcuchu dostaw. Uderzenie w ten punkt może skutkować przestojem w transporcie wojskowym, a także w zaopatrzeniu ludności cywilnej. Sześć osób zostało rannych w wyniku eksplozji, co świadczy nie tylko o sile rażenia nowej bomby, ale i o celowym wymierzeniu w obszar cywilny lub infrastrukturalny. Wstępna analiza wskazuje, że Rosja może testować nowy typ uzbrojenia pod kątem skuteczności oraz zdolności do obejścia systemów obronnych przeciwnika. To z kolei może wymusić na Ukrainie przyspieszenie wdrażania procedur alarmowych i modyfikację planów rozpoznania. Dla NATO i Polski ten incydent stanowi sygnał ostrzegawczy. Każde rozszerzenie technicznych możliwości rosyjskiego lotnictwa oznacza wzrost presji na sojuszniczy system obrony powietrznej, szczególnie w kontekście infrastruktury krytycznej wschodniej flanki.
Z punktu widzenia bezpieczeństwa regionu eskalacja polegająca na zwiększonym zasięgu bomb lotniczych może oznaczać konieczność rewizji dotychczasowych strategii wczesnego ostrzegania i przechwytywania. W praktyce oznacza to większe obciążenie dyżurów bojowych i konieczność relokacji zasobów sprzętowych oraz personalnych. Dla Polski, jako państwa granicznego i członka NATO, kluczowe staje się nie tylko śledzenie trajektorii rosyjskich działań, ale i gotowość do natychmiastowego reagowania w sytuacji pogorszenia się sytuacji militarnej w regionie Charkowa, który jest relatywnie blisko naszej granicy. Nie można wykluczyć, że Rosja przygotowuje się do kolejnej fazy wojny, testując nowe modyfikacje uzbrojenia, które mogą zostać użyte w skoordynowanych atakach mających na celu paraliż ukraińskiej logistyki. W takiej sytuacji skuteczna współpraca wywiadowcza oraz szybka wymiana informacji wewnątrz NATO staje się fundamentem obrony przed kolejnymi uderzeniami. Drugi Sybir nadchodzi, Moskwa zmienia Donbas w kolonię. Rosja nie przestaje zaskakiwać skalą i bezwzględnością swojej strategii wobec okupowanych terenów Ukrainy. Kreml oficjalnie zaprezentował koncepcję, która ma rzekomo stworzyć warunki do powrotu mieszkańców Donbasu, obwodu chersońskiego i zaporoskiego. W rzeczywistości dokument zdradza znacznie szerszy i bardziej niepokojący plan. Moskwa chce systemowo przesiedlić na zajęte ziemię obywateli z najodleglejszych części Federacji Rosyjskiej, od Jakucji po Buriację. Według niezależnych analiz mamy do czynienia z próbą całkowitej zmiany struktury etnicznej tych obszarów. To klasyczna operacja rusyfikacyjna, przypominająca działania z czasów sowieckich. Program ma na celu wymazanie ukraińskiej tożsamości i szybkie zintegrowanie okupowanych regionów z rosyjską przestrzenią administracyjną, społeczną i kulturową. Dla NATO i Polski to kolejny sygnał alarmowy. Nowo przybyli osadnicy mają zyskać uprzywilejowany status. W praktyce oznacza to pierwszeństwo w przydziale mieszkań, gwarantowaną pracę, preferencyjne kredyty, ulgi podatkowe. Mają też objąć kluczowe stanowiska w lokalnej administracji, samorządach oraz służbach porządkowych. To nie tylko próba zasiedlenia, ale budowy równoległego społeczeństwa w pełni podporządkowanego Moskwie i zdolnego do wdrażania jej procedur. Dla Ukrainy to cios nie tylko militarny, ale przede wszystkim kulturowy i demograficzny. Dla Polski jasny sygnał, że granice i tożsamości mogą być dziś przekształcane przez siłę. Eksperci alarmują, że mamy do czynienia z odtworzeniem schematu znanego z kolonizacji Syberii. Zresztą sam termin Drugi Sybir, używany przez Ukraińskie Centrum Oporu Narodowego, nie jest przesadzony. Plan Kremla obejmuje także deportację Ukraińców z zajętych terenów, a więc wymuszoną rotację ludności i paraliż społecznej ciągłości. Rosyjskie władze nie ograniczają się tylko do osadników. Na okupowane obszary masowo wysyłani są nauczyciele z różnych regionów Rosji, którym oferuje się atrakcyjne kontrakty i wyższe pensje.
Mają oni zastąpić lokalnych pedagogów, którzy odmówili pracy pod nadzorem okupacyjnych struktur. Taki ruch uderza bezpośrednio w fundamenty edukacji i tożsamości młodego pokolenia. Dla NATO i Unii Europejskiej to kolejny dowód, że Moskwa nie szuka deeskalacji. Wręcz przeciwnie, wdraża długofalowy plan, którego skutki mogą być trudniejsze do odwrócenia niż zniszczenia wojenne. Polska musi pozostać w pełnej gotowości, kontynuować weryfikację wschodnich procedur obronnych i zabezpieczać łańcuchy dostaw oraz infrastrukturę krytyczną. To, co dziś dzieje się na wschodzie Ukrainy, nie dotyczy już tylko jej suwerenności. To test dla całej Europy, czy pozwoli na trwałe przesuwanie granic, likwidację tożsamości narodowej i budowę kolonialnych struktur pod szyldem Federacji Rosyjskiej. Pilny atak dronów na Rosję. Płoną rafinerie i gazociągi. W nocy doszło do skoordynowanego ataku dronowego na dwa strategiczne obiekty przemysłu energetycznego w Rosji. Ukraina przeprowadziła precyzyjne uderzenie w samo serce rosyjskiej infrastruktury. Jednocześnie zaatakowano zakład przetwórstwa gazu w Orenburgu oraz rafinerię w Nowokujbyszewsku w obwodzie samarskim. Oba cele należą do krytycznych elementów rosyjskiego łańcucha dostaw energii i mają kluczowe znaczenie dla zasilania wojska oraz przemysłu. W Orenburgu, gdzie znajduje się jeden z największych kompleksów gazowo-chemicznych świata, rozległy się co najmniej cztery silne eksplozje. Świadkowie informowali o słyszanych detonacjach. Według niektórych relacji było ich nawet siedem, po których nad zakładem pojawił się gęsty, czarny dym. Jeden z warsztatów stanął w płomieniach. Lokalna obrona powietrzna nie zdołała przechwycić dronów, co może wskazywać na przełamanie procedur rozpoznania lub działanie z zaskoczenia. W odpowiedzi natychmiast zawieszono ruch na pobliskim lotnisku, odwołano wszystkie odloty i przyloty, a służby postawiono w stan pełnej gotowości. Orenburski zakład odpowiada za przetwarzanie nawet trzydziestu siedmiu i pół miliarda metrów sześciennych gazu rocznie. Każdy przestój lub uszkodzenie tej skali ma natychmiastowy wpływ na produkcję i dystrybucję paliwa, a także podnosi alarm w rosyjskim sektorze bezpieczeństwa energetycznego. To nie tylko uderzenie w techniczne możliwości, to także cios w morale i sygnał, że Ukraina jest zdolna do prowadzenia działań głęboko na terytorium wroga. W tym samym czasie drony uderzyły także w rafinerię w Nowokujbyszewsku. Obiekt ten, będący częścią koncernu Rośnieft, odpowiada za roczny przerób ponad ośmiu milionów ton ropy naftowej. Z dostępnych nagrań wynika, że eksplozje były silne i licznie powtarzane, a nad zakładem unosił się ogromny słup dymu widoczny z wielu kilometrów. Rafineria produkuje nie tylko paliwo do samochodów, ale także komponenty do rakiet i silników odrzutowych, co czyni ją celem o podwójnym znaczeniu gospodarczym i wojskowym. Zarówno Orenburg, jak i Nowokujbyszewsk są odległe od linii frontu. Ataki te pokazują więc, że ukraińskie zdolności do obejścia rosyjskich systemów obrony powietrznej znacząco się poprawiły.
Z punktu widzenia Polski i całego NATO, eskalacja takich operacji oznacza dalsze osłabienie potencjału Rosji do prowadzenia długotrwałych działań ofensywnych. Każda zniszczona rafineria to realny przestój w dostawach paliw, a także większe ryzyko niestabilności cenowej w całym regionie. Dla Polski kluczowa jest weryfikacja skuteczności wschodniej tarczy przeciwko podobnym zagrożeniom. Przy rosnącej częstotliwości ataków dronowych i sabotażu infrastruktury konieczne staje się podniesienie dyżurów bojowych i rozbudowa systemów rozpoznania na granicach. Obiekty takie jak terminale paliwowe, elektrownie i zakłady chemiczne muszą być objęte priorytetową ochroną, bo każde uderzenie w łańcuch dostaw energii może wywołać efekt domina w całej Europie Środkowo-Wschodniej. Eskalacja jest faktem. Ukraina testuje skuteczność swojej ofensywy na zapleczu przeciwnika, a Rosja staje przed poważnym wyzwaniem, jak odbudować zaufanie do własnych systemów bezpieczeństwa. Kolejne dni pokażą, czy Moskwa zdecyduje się na militarną odpowiedź, czy wybierze deeskalację i umocnienie obrony wewnętrznej. Jedno jest pewne, każdy kolejny cios w infrastrukturę krytyczną zmienia układ sił i przesuwa linię frontu daleko poza Donbas.